Gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj.
Harcerze z Wrześni byli na e, obozach, na każdy szczep miał swój obóz. Oprócz tego wędrownicy byli na, e, na swoim obozie, na Popłyniemy. Były również dwa obozy wędrowne dla wędrowników e, z hufca Września.
W tym gaju tak ponuro, że aż przeraża mnie. Ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle. Ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle.
Czuwaj druhu Szyno! Przyboczny Kamil Klawon melduje czternastą Wrzesińską Gromadę Zuchową na starcie harcerskim.
Tradycją takiego rozpoczęcia roku harcerskiego jest taka duża gra po mieście, żeby przede wszystkim też się pokazać ludziom, że tutaj istniejemy, działamy, coś robimy. E, mamy punkty teraz akurat w parku, które są często sprawnościowe, mogą być na jakąś wiedzę do sprawdzenia, mogą być punkty, które na pewno jakoś rozwijają, tak? Zawsze mamy jakiś cel w tym, żeby jakoś wychowywać.
Ten harcerz idzie zwolna.
Stokrotko witam cię, twój urok mnie zachwyca. Czy chcesz być mą, czy nie?
Twój urok mnie zachwyca. Czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie?
Na tym punkcie mamy zajęcia plastyczne. Na, na, poprz- na poprzednim mieliśmy naukę hiszpańskiego, taką prostą, i mieliśmy jeszcze strzelanie z rurek do napoi.
Harcerstwo jest wychowywaniem młodego człowieka, począwszy od takiego zucha, który należy do pierwszej, drugiej, trzeciej klasy szkoły podstawowej, aż po wędrownictwo, czyli osoby, które są już prawie dojrzałe.
Hello, hello. Who are you?
Okay. I, jak masz na imię? Albo ile masz lat, albo coś?
What's
Nie, who are you to znaczy jak się czujemy.
Dzieci uczą się samodzielności. Naprawdę na wszystkich wyjazdach y, takie dziecko po prostu wraca do domu odmienione, bo umie się sobą zająć, potrafi y, się ubrać samodzielnie i tak dalej. No na pewno to jest y, taka szkoła życia.
Warto być zuchem, bo chodzimy na obozy, biwaki, bawimy się na zbiórkach.
Fajnie się bawimy i uczymy się nowych rzeczy i poznajemy wiedzę. Witamy się na Naszym piosenkom. Rozwiązujemy różne zagadki, no i po prostu mi się bardzo podoba.
Stokrotka się zgodziła i poszli w ciemny las, a harcerz taki gapa, że aż po krzywy wlazł. A harcerz taki gapa, że aż po krzywy wlazł, po was, po was.
Będziemy w wiadomościach!
I T V.